Przez miliardy lat każdego dnia Słońce wysyła na Ziemię białe światło. Tak, białe, nie żółte, jak większość myśli. A jednak, gdy patrzymy w górę, widzimy błękitne niebo, żółte słońce w południe i spektakularne czerwienie o zachodzie. Gdyby nie nasza atmosfera, niebo byłoby czarne jak w kosmosie, nawet w środku dnia. To cienka warstwa gazów wokół naszej planety tworzy całą tę magię kolorów. Ale dlaczego akurat niebieski? Dlaczego nie zielony czy fioletowy? Odpowiedź kryje się w tańcu światła z najmniejszymi cząsteczkami powietrza. Zjawisko tak piękne, że aż przez wieki ludzie wierzyli, że to bogowie malują niebo. Dziś wiemy, że to czysta fizyka, ale wcale nie mniej fascynująca. Zacznijmy od podstaw. Światło słoneczne wydaje nam się białe lub żółtawe, ale tak naprawdę składa się ze wszystkich kolorów tęczy zmieszanych razem. Możesz to zobaczyć, gdy światło przechodzi przez pryzmat lub gdy po deszczu pojawia się tęcza. Każdy kolor to tak naprawdę fala elektromagnetyczna o różnej długości. Czerwone światło ma najdłuższe fale, około siedmiuset nanometrów. Pomarańczowe i żółte mają trochę krótsze. Zielone są w środku spektrum. Niebieskie fale są krótsze, około czterystu pięćdziesięciu nanometrów, a fioletowe najkrótsze z widzialnych, około czterystu nanometrów. Gdy światło słoneczne wchodzi w atmosferę, spotyka się z miliardami małych cząsteczek, głównie azotu i tlenu. Te cząsteczki są znacznie mniejsze niż długość fali światła. Mają zaledwie ułamek nanometra średnicy. To tak jakby piłka tenisowa próbowała ominąć ziarenko piasku. I tu zaczyna się najciekawsze zjawisko zwane rozpraszaniem Rayleigha, nazwane tak od lorda Rayleigha, który je opisał w dziewiętnastym wieku. Rozpraszanie Rayleigha to proces, w którym światło odbija się od cząsteczek znacznie mniejszych niż jego długość fali, ale nie wszystkie kolory rozpraszają się jednakowo. Krótsze fale, czyli niebieskie i fioletowe, rozpraszają się znacznie silniej niż długie fale czerwone. Dokładnie mówiąc, intensywność rozpraszania jest odwrotnie proporcjonalna do czwartej potęgi długości fali. Brzmi skomplikowanie, ale oznacza to, że niebieskie światło rozprasza się około pięć razy silniej niż czerwone. Wyobraź sobie, że czerwone światło to wielka ciężarówka jadąca autostradą, a niebieskie to mały, zwinny samochód na krętej górskiej drodze. Ciężarówka jedzie prosto, prawie nie zmieniając kierunku. Mały samochód skręca na każdym zakręcie, odbija się w różne strony. Podobnie czerwone światło przechodzi przez atmosferę względnie prosto, podczas gdy niebieskie odbija się od cząsteczek jak piłeczka ping-pongowa, rozchodząc się we wszystkich kierunkach. Ale czekaj, skoro fioletowe światło ma jeszcze krótszą falę niż niebieskie, to dlaczego niebo nie jest fioletowe?
Po pierwsze, słońce emituje mniej fioletowego światła niż niebieskiego. Po drugie, nasze oczy są mniej czułe na kolor fioletowy. Receptory w naszych oczach najlepiej widzą kolory zielony, czerwony i niebieski. Fiolet jest na skraju naszego widzenia. Po trzecie, część fioletowego światła jest pochłaniana przez górne warstwy atmosfery. Wszystko to sprawia, że dominującym kolorem nieba jest ten piękny błękit. Teraz możemy zrozumieć, dlaczego zachody słońca są czerwone. Gdy słońce jest nisko nad horyzontem, jego światło musi przejść przez znacznie grubszą warstwę atmosfery, nawet czterdzieści razy grubszą niż w południe. To jak różnica między przejściem przez cienką szybę, a przebiciem się przez grubą ceglaną ścianę. Na tej długiej drodze prawie całe niebieskie światło zostaje rozproszone w innych kierunkach, zanim dotrze do naszych oczu. Zostają tylko długie fale, czerwone, pomarańczowe i żółte, które przetrwały tę podróż. Im niżej słońce, tym więcej niebieskiego światła zostaje odfiltrowane i tym bardziej czerwone staje się niebo. Czasami, gdy w powietrzu jest dużo pyłu lub wilgoci, efekt jest jeszcze bardziej spektakularny. Cząsteczki pyłu i kropelki wody są większe niż molekuły gazów, więc rozpraszają światło inaczej, według tak zwanego rozpraszania Mie. To rozpraszanie tworzy te niesamowite pomarańcze i różowe odcienie, które czasem widzimy podczas zachodu słońca. Ciekawostka. Na Marsie niebo jest czerwonawe w ciągu dnia i niebieskie podczas zachodu słońca, dokładnie odwrotnie niż na Ziemi. Dzieje się tak, ponieważ atmosfera Marsa jest bardzo cienka i pełna drobnego czerwonego pyłu tlenku żelaza. Ten pył rozprasza czerwone światło po niebie, a podczas zachodu słońca przepuszcza niebieskie. Rozpraszanie światła wpływa też na to, dlaczego cienie w słoneczny dzień mają niebieski odcień. Są oświetlone rozproszonym niebieskim światłem z nieba, a nie bezpośrednim białym światłem ze słońca. Dlatego malarze często malują cienie, używając niebieskich i fioletowych odcieni, a nie po prostu czerni czy szarości. To samo zjawisko sprawia, że góry w oddali wyglądają na niebieskawe. Im dalej patrzymy, tym więcej atmosfery jest między nami a obiektem. Ta warstwa powietrza rozprasza niebieskie światło w naszą stronę, dodając niebieski odcień do odległych obiektów. Artyści nazywają to perspektywą powietrzną i używają tego efektu od wieków, żeby pokazać głębię w swoich obrazach. Zanieczyszczenie powietrza może zmienić kolor nieba. W miastach z dużym smogiem niebo często jest szarawe lub białawe, bo większe cząsteczki zanieczyszczeń rozpraszają wszystkie kolory podobnie.
Po erupcji wulkanu, gdy w atmosferze jest dużo pyłu, zachody słońca mogą być niewiarygodnie intensywne, czasem nawet purpurowe czy zielonkawe. Następnym razem, gdy spojrzysz w niebo, pamiętaj, że patrzysz na nieustanny taniec światła i materii. Każdy promień słoneczny, który do ciebie dociera, odbił się od milionów cząsteczek, został przefiltrowany i przekształcony. To, co widzisz, to nie tylko ładny widok, ale żywa lekcja fizyki rozgrywająca się nad twoją głową każdego dnia. Jeśli od dziś będziesz patrzeć na niebo trochę inaczej, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Udostępnij ten film znajomym. Może razem zachwycicie się następnym zachodem słońca, wiedząc już, skąd biorą się te magiczne kolory. A pamiętaj, każdy zachód słońca jest inny, bo atmosfera ciągle się zmienia, więc nigdy nie zobaczysz dwóch identycznych.